Tego, co mi po...
Piszę, bo nie wiem, czy, czy mam pisać, czy mam nie pisać.
Momencik. W świetle tych przepisów pan uznał, że pan Smagowicz nie popełnił żadnego przestępstwa.
Y, żadnego, ale nie, chcę jeszcze, co jest bardzo ważne,
Chwileczkę moment.
W świetle tych przepisów pan Smagowicz nie popełnił żadnego przestępstwa.
nie. Chcę jeszcze tu dodać, że rozmawiałem z doktorem Maciejem Korkuciem z Instytutu Pamięci Narodowej, który jest przewodniczącym.
Tak, wpiszę za panem. Wiem.
Ja jeszcze rozmawiałem na ten temat. Za szybko pan mówi, przepraszam, że tak.
Rozmawiałem na ten temat z doktorem Maciejem Korkuciem
Rozmawiałem na ten temat.
To mam czy nie pisać za panem, słowo w słowo.
Tak.
z I P N-u.
Z panem.
Maciejem Korkuciem, z doktorem Maciejem Korkuciem z I P N-u.
I P N.
Tak.
Jest on przewodniczącym zespołu do spraw ujawnienia form publicznej gloryfikacji systemów totalitarnych.
Tak.
I otrzymałem od niego stosowne pisma zawierające interpretację artykułu dwieście pięćdziesiąt sześć.
Kodeksu karnego.
Tak. Dobrze, proszę pana, co się działo na ulicy Siemiradzkiego?
Yy, zaraz, zaraz, bo może skończę to, co mówi, mu mówiłem.
Ale sprawa dotyczy zdarzenia, które miało miejsce na ulicy Siemiradzkiego i nie dotyczy bezpośrednio pana Smagowicza.
Tak. I, nie, dotyczy.
W sensie tutaj jest pan Boruta.
Ponieważ... Proszę?
Tu jest pan Boruta.
Ale ja chciałem wyjaśnić, panie sędzio, o ile pan pozwoli, chciałem wyjaśnić, dlaczego tak byłem, bo ten fakt, ja myślałem, że pana przewodniczącego to zainteresuje, fakt łamania prawa w Polsce przez prokuraturę. Dlatego właśnie tak szeroko omawiam ten problem z interpretacją artykułu dwieście pięćdziesiąt sześć kodeksu karnego, że tu jest przestępstwo do lat trzech i prokuratura nic nie robi, tylko prześladuje ludzi, gorących patriotów, którzy przywracają stan prawny, który powinien być. Czyli pan Jacek Smagowicz usuwa relikt komunistyczny, a za to, a ten relikt nie ma prawa stać, a
Panie sędzio, ja nie pisałam.
Dobrze.
prokuratura go prześladuje. Więc to jest bardzo ważne po przyczyna, dla którego i prosiłbym o zaprotokołowanie tego faktu łamania prawa przez prokuraturę gdańską.
Rozumiem. I tak ja uważam, że prokuratura gdańska łamie prawo. Dobrze, ale przejdźmy do Siemiradzkiego.
No ale to jest bardzo ważne, że prokuratura
Proszę zaprotokołować.
Proszę pana, bo zacznę,
gdańska...
Zeznanie.
chwileczkę, bo zacznę, proszę pana, sprawa dotyczy zdarzenia, które miało miejsce na ulicy Siemiradzkiego i dotyczy pana Boruty.
Tak jest i właśnie...
Czy zdarzenie, które miało miejsce w Gdańsku, tutaj nie będzie podlegać ocenie sądu, tylko będzie...
Podstawą, podstawą tutaj ustaleń jest to, co się działo na ulicy Siemiradzkiego, obojętne z jakiego by to nie było powodu.
No to się działo. Co było powodem na ulicy Siemaszko?
Pa, panie, panie przewodniczący,
Jakiego powodu pan tego nie...
sprawa tej spontanicznej manifestacji, bo ja o tym, że y, pan Jacek Smagowicz będzie przesłuchiwany w tej sprawie, dowiedziałem się dzień wcześniej. W związku z tym nie miałem możliwości zgłoszenia tej manifestacji. Tej manifestacji. W związku z tym musiała to być manifestacja spontaniczna. I ten fakt rażącego łamania prawa spowodował moje przyjście pod komendę i przyjście innych, szeregu innych ludzi.
Dobrze, proszę pana. Czy mam rozumieć, że pan się czuł organizatorem?
To była manifestacja spontaniczna i w tym sensie organizatorem był, była każda z osób, które tam przybyła. Więc...
Proszę, bardzo proszę. Proszę państwa, bo tak to nie skończymy dzisiaj, naprawdę.
Ale tu chodzi o prawdę, a nie o to, żeby skończyć. Panie przewodniczący, pozwala mnie powiedzieć.
Proszę pana, bardzo proszę o spokój. To przeszkadza wszystkim. Proszę, ja o manifestacji, o przesłuchaniu, przepraszam, pana Smagowicza dowiedziałem się dzień wcześniej i dlatego nie zgłosiłem.
Nie zgłosiłem tej manifestacji, nie było możliwości, bo należy zgłosić ją na trzy dni wcześniej, co, co najmniej trzy dni wcześniej.
Nie zgłosiłem. Rozumiem, że jakby się pan dowiedział trzy dni wcześniej, to by pan zgłosił.
To bym zgłosił, gdybym się dowiedział o tym.
Proszę pana, a z czego się pan dowiedział, z jakiego źródła?
Z internetu.
Z internetu?
Internet jest takim źródłem, gdzie jest szereg różnych informacji.
Pan był tam około której na ulicy Siemiradzkiego?
Byłem tuż, tuż przed godziną drugą, za dwadzieścia, nie pamiętam, za dwadzieścia pięć, pół do, nie pamiętam dokładnie.
Ile osób według pana tam było przed tą komendą?
Ja nie chcę powiedzieć, ponieważ nie liczyłem tych ludzi. Nie wiem, czy było pięćdziesięciu, czy pięciu, czy piętnastu.
Dobrze.
Dla mnie było ważne jedno. Przyszedłem tam po to, aby przekazać policjantom na komendzie, przekazać policjantom,
Ja przyszedłem tam po to, aby przekazać policjantom, tak?
przekazać policjantom, że używa się ich do represji politycznych.
Proszę pana, czy pamięta pan, kto zabierał głos tam przed komendą?
Mo- może ja powiem, co było, bo pan, pan przewodniczący oczekuje, że ja będę wymieniał ludzi z nazwiska.
Nie.
Tego to ja nie wiem kto i nie pamiętam kto był i interesowałem się sobą, a nie interesowałem się... Ważne dla mnie było to, co mam przekazać
Dobrze.
funkcjonariuszom, którzy tam byli, którzy uczestniczyli w tej, brali na przesłuchanie pana Smagowicza.
Dobrze. Proszę pana,
Ale proszę mi to pozwolić skończyć, bo to jest ważne, ten przekaz, który był, że po pierwsze chciałem im przekazać, że wykorzystuje się ich do celów represji politycznej tak jak za czasów komuny, jak za czasów P R L u. I to się wykorzystuje nie tylko policję, ale prokuraturę i również sędziów się wykorzystuje do tego. I prosiłbym o zaprotokołowanie tego, bo ja widzę, że od pewnego czasu pani, pani nie
Tak.
to ja tylko używa się do tego również
protokołuje niczego.
Tak, a my pamiętamy, co było mówione.
prokuratorów i sędziów. Dobrze. Pan przemawiał tam podczas tego zgromadzenia, tak?
Tak, przemawiałem właśnie.
Czy tej pikiety. Czy pamięta pan, ile osób przemawiało w sumie przed panem, po panu? Nie mówię o nazwiskach, tylko mniej więcej.
Tego nie pamiętam, ponieważ nie interesowało mnie to, interesowało mnie to, jak zareaguje policja na to.
Nie pamiętam, ile osób. Ja nie pamiętam, ile osób przemawiało przede mną czy po mnie. Mnie interesowało tylko, jak zareaguje na to policja. Proszę pana, ile trwała to, to od momentu jak przyjścia? Ile pan tam czasu przebywał? Jest pan w stanie powiedzieć?
Nie wiem, trudno mi odpowiedzieć o manifestacji. Zanim przejdę do, do manifestacji i opiszę ją, to chciałbym jeszcze
Momencik, momencik. Ja nie umiem określić, ile czasu tam przebywałem.
chciałbym przekazać pewne informacje o pewnych sprawach, o, pe- o przestępstwach, które są.
Proszę pana, to nie dotyczy tej sprawy.
Wydaje mi się, ale ja wiem, ale ja mam pytanie do przewodniczącego, jeżeli, czy, bo pan jest sędzią, prawda?
Chwileczkę. Proszę pana. To ja mogę.
I ja dlatego chciałbym powiedzieć o przestępstwach, o których mam informacje, więc ja mam nadzieję, że sąd będzie zainteresowany sprawą przestępstw właśnie z tytułu artykułu dwieście pięćdziesiąt sześć, czyli z tytułu obrony reliktów komunistycznych przez...
Proszę pana. Proszę pana. Proszę pana, sąd, Tym zainteresowane jest i proszę, żeby pan to zgłosił organom ścigania.
To bardzo proszę, więc... No więc przekazuję to właśnie.
A sąd nie jest organem ścigania.
Chciałem właśnie, chcę to powiedzieć, organy...
Ale sąd z urzędu winien przekazać, podejmując
Proszę bardzo, pani
Organy...
wiadomości.
mecenas, chwileczkę, bardzo proszę. Będzie teraz pytania. Pani mecenas, proszę.
Ja dziękuję, nie mam pytań.
Or...
Pan Boruta, ma pan pytanie?
Nie mam pytań, dziękuję.
Ale ja chciałbym skończyć swoją wypowiedź, że jako świadek mam prawo do powiedzenia tylko prawdy, ale całą prawdę i chciałbym tą całą prawdę odnośnie przedmiotu tego zdarzenia.
Odnośnie przedmiotowego zdarzenia. Czy chce pan coś... Proszę pana, czy chce pan coś jeszcze powiedzieć odnośnie zdarzenia na ulicy Siemieckiej?
Tak jest, odnośnie tego zdarzenia. Odnośnie, odnośnie tej spontanicznej, spontanicznego zgromadzenia.
Proszę, słucham.
Więc chcę dodać, że ta, takiego zgromadzenia nigdy by nie było, gdyby w Polsce było przestrzegane prawo.
Takiego zgromadzenia nigdy by nie było, gdyby w Polsce było.
Bo dlatego, i tu apeluję do sądu i do pana, jako przedstawiciela do pana przewodniczącego, że sądy nie przestrzegają tego, że osoby sprawujące wysokie funkcje publiczne nie przestrzegają, łamią prawo.
Dobrze.
I podam tylko, i tu podam, podam kilka przypadków.
W Polsce łamią prawo. Dobrze, proszę pana, dziękuję bardzo. Proszę pana, dziękuję.
Światowy Związek Żołnierzy Armii Krajowej upoważnił mnie.
Dziękuję bardzo, proszę pana, ale to nie dotyczy tej sprawy.
No to proszę mi, czyli czy mógłby mi pan podać przepis artykułu, który mówi, że wypadki przestępstwa, że pana nie interesuje informacja o przestępstwie?
Proszę pana, to jest sprawa sądowa. Proszę pana, sąd rozpatruje sprawę pana Boruty, zarzut jaki mu postawiono i na tym się sąd skupia. Bo to jest wszystko...
Czyli, nie, czyli czy mógłby pan mi wyjaśnić, bo ja nie jestem prawnikiem, dlatego jestem ciekawy, czy sąd interesują wypadki znane przeze mnie przestępstw popełnianych przez funkcjonariuszy
Dobrze. Proszę pana, proszę pana,
I szkalowanie osób publicznych.
państwowych, w tym ochrony, remontu i budowy nowych reliktów komunistycznych.
w tym miejscu przewodniczący, w miejscu przewodniczący zwrócił uwagę świadkowi, iż sprawa dotyczy zdarzenia szesnastego listopada ubiegłego roku,
Sąd mógłby wystąpić z wnioskiem do prokuratury o tych przestępstwach. To sądowi wolno.
w której sprawie, przepraszam bardzo, proszę, bo i roli w niej obwinionego Mirosława Boruty. Natomiast kwestia popełniania przestępstw przez wysoko postawione osoby winna być zgłoszona organom ścigania, to jest prokuraturze.
Panie Przewodniczący, chciałem jeszcze powiedzieć odnośnie samej manifestacji pod komendą. Kilka y, informacji na temat tej manifestacji.
Winna być zgłoszona organom ścigania.
Proszę.
Manifestacja przebiegała w sposób pokojowy.
Manifestacja przebiegała w sposób pokojowy.
Ruch uliczny nie został zakłócony.
Ruch uliczny nie został zakłócony.
Nie było żadnej szkodliwości społecznej tej manifestacji.
Nie było żadnej społecznej szkodliwości tej manifestacji.
I chyba najważniejszą rzecz, którą muszę tu dodać, to jest taka, że panowie policjanci, funkcjonariusze policji, którzy stali, stali bardzo blisko mnie, stali na zewnątrz budynku, nigdy nie powiedzieli o tym, żeby ta manifestacja była nielegalna, czy coś było niezgodnego z prawem. Nigdy takie słowo nie padło.
Żadne, żaden z policjantów, którzy byli, dobrze, żaden z policjantów, który był na zewnątrz, nie powiedział, by ta manifestacja była nielegalna.
Nie powiedział. Nielegalna, nie, nie wymagał odejścia, rozejścia się, nic takiego nie padło.
Nie, nikt nie był wzywany do odejścia czy rozejścia się, tak?
Czy rozejścia się. I dlatego w moim przekonaniu, nie tylko z uwagi na artykuł pięćdziesiąt siedem Konstytucji na wolność zgromadzeń, ale ze względu na to, choćby na to zachowanie y, policji, uważałem, że biorę w całkowicie legalnej manifestacji, bo to była legalna manifestacja, bo nie ma żadnych.
Ja byłem przekonany z uwagi na te okoliczności, że biorę udział w legalnej manifestacji. Proszę pana, czy pan pamięta, czy pan zauważył w ogóle, jeżeli tak, to bardzo proszę odpowiedzieć, czy pan Boruta zabierał tam głos? Przez urządzenie nagłaśniające mówił coś?
Tego nie pamiętam, czy nie znam nazwisk tych osób, bo myślałem o tym, jak będzie przesłuchiwany pan Jacek Smagowicz. To zajmowało mi sekundę.
Czyli nie, nie widział, nie widział pan pana Boruty, żeby...
Widziałem, ale nie wiedziałem, czy zabierał. Widziałem tam szereg osób, ale nie, nie widziałem, nie mogę stwierdzić, żeby zabierał głos.
Ja nie, ja widziałem na miejscu pana Borutę, ale, wi-, ale nie mogę stwierdzić, że widziałem, by zabierał głos.
Wiele osób zabierało głos.
Dobrze.
Ja zabierałem głos.
Ja zabierałem.
Dobrze. Dziękuję bardzo, to wszystko.
Też mówiłem, żeby stać pięćdziesiąt piętnaście osób.
Pani mecenas wnioski jakieś?
Nie, Wysoki Sądzie, bardzo dziękuję. Dziękuję.
Sąd postanowił. Jak się ten świadek nazywał? Później Celem wezwania świadka Pawła Półrzeczki i możliwości odtworzenia nagrania rozprawę Rozprawę odroczyć do dnia dwudziestego trzeciego maja,
Sekundkę, sekundkę.
godzina czternasta dwadzieścia.
Proszę sąd. Mhm. A możemy troszkę wcześniej?
Proszę?
Czy troszeczkę wcześniej?
To znaczy?
Bo ja mam czternasta trzydzieści apelację akurat.
Bo to jest na końcu.
Już nie ma w tym dniu więcej.
Pani mecenas już patrzy, ale
To nie, a to się wymienimy najwyżej, bo będzie taśma,
To nie dał sądowi pieniędzy podatników
no.
to ja wtedy aplika... No dobrze, może być, oczywiście.
marnować na takie bzdety. Dzisiaj ją zakończyć.
czternasta.
Oddalić to wszystko w piguły.
Dziękuję. czternasta dwadzieścia sala, tylko nie wiem, która sala, bo będę chciał zorganizować jakoś większą.
Przepraszam, czy...
No.
Wysoki sądzie, zakończyć to dzisiaj, oddalić to, marnujemy pieniądze. Nie ma na dzieci, nie ma na lekarzy, nie ma na szkoły, nie ma na opiekę.
Dobrze. Dziękuję bardzo, to wszystko.
A dzisiaj marnujemy pieniądze.
Dziękuję bardzo.
No. Odroczyć to, zakończyć tą sprawę. Tu obywatele, co sąd chce jeszcze udowodnić? Że garbaty się pionu nie trzyma. To jest precedens. Proszę o, zakończyć tą sprawę dzisiaj.
Proszę o opuszczenie sali. Dziękuję.
To nie jest, no, nie może tak być, żeby marnować.